Siemanko, z tej strony NeVeX, a to kolejny odcinek naszej serii Tam, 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 Minecraft na modach i to jest ptaszek, który mnie zwalił z tego i kilka ptaszków. Gincie! Piórka! Jej. Dobrze, to tak. Au. Dlaczego tu mamy tak mało żyć? Mieliśmy czekać do nocy, ale mi się nie chciało. Właśnie tak. I tam jest pułapka. Ja sobie chcę zobaczyć jaka, więc to rozwalę. Będziemy mieć przy okazji gravel. Jej! Dzięki za skórę. Chyba mi jej nie dałeś. Aha. O, to będzie nasza taka... Nie, musimy zrobić sobie bazę. Tam będziemy mieszkać może. Ja się boję, że zginę i wszystkie. Dobrze, zaznaczymy sobie punkcik. Tylko nie wiem. Chyba to. Nie, nie to. Dead Font to minimap options jest. Gdzie jest jakiś taki punkcik? Nie. Dobra, nie przygotowałem się. Oj. Nie przygotowałem się. Waypoint jest. Gdzie tutaj mogę sobie dodać. Mogę pisać? Tak. Damy. Nie. Będzie. Łóżko. Łoko. Luko. A tam może być. Jakiś kolor ładny chcę. A co ja tak robię? Ten jest ładny, i ten jest ładny, i ten jest nieładny, i ten jest ładny, i okej. Ja mam jakiś taki jakieś. Łoko, łuko, luko, kurde. No to lecimy, jakbyśmy zginęli. To będzie... Ktoś nas śledzi? Czy to słyszeliście? Ale lagi! Boję się, żeby nam się nagrywanie. O, one zasuwają chyba. I ich się nie da zabić, jakieś takie dziwne. Boję się pływać. Jakie lagi! Wow! Mam nadzieję, że to nikogo nie będzie, kto jest naszym wrogiem. Ho, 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 ho. Ho, ho.
To się da wykopać w ogóle? Nie, co ja mówię, tego się chyba nie da wykopać. Wow. O, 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 aj. To to sobie kupiemy. O, jakieś serduszka. Serduszka muszę wziąć. Może nam się przydadzą. Odłożę jajka. A to? To odłożę to. O, no to później jeden patyk jakby to odłożę. Ja. O, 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 oko. I tabliczki. I piecyki, może niech coś będzie. I skrzynka. Wow, z tego się chyba robi jakieś serduszka. I będziemy mieli chyba serduszka takie. Zobaczymy. <gasps> Wow. Chyba wow. Zobaczymy. Jak to jedno serduszko to dało chyba jedno serduszko. O, książki się bardzo przydadzą. Chociaż skóry to. No nic, weźmy sobie. I tutaj chyba zamieszkamy, mi się tak wydaje. Bo jest strasznie ładnie. A jeszcze tam jest. Oj. Coś będzie. O, fajnie. Ho, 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 ho. Następna już pusta mapa. Weźmiemy sobie, nie pogardzę. Tylko co... Mięso to dużo znajdę innych mięs. No, sadzonki. O! A mapy się da stakować? Da. A książki też jeszcze można zebrać. O, uwielbiam tą paczkę modów. I teraz zobaczymy, ile nam dało żyć. Mamy, kurde, raz, dwa, trzy, cztery, siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. No, jedno życie, ale to dobrze. Przynajmniej tyle. Ho, ho, ho. Nieźle tutaj mamy. Mi się wydaje, że tutaj zamieszkamy. O, i pójdziemy spać, to nam się zapisze ładnie, będzie wszystko dobrze. Mamy skrzynki, więc tutaj ten waypoint usunę. Więc tak. O, medium fish. To jakoś tak.
Waypoint. Łóżko. Off, remove. No, dobra, remove. Remove, nie wiem. Baza, to będzie nasza baza. Baza. I to będzie kolor fioletowy, bo jest ładny i jest dobrze. Gdzie mamy tą bazę? Ja, baza! Ładna. Zrobimy sobie mościk i w ogóle. Tak, dużo właśnie jest tego. To może się przydać, chyba. O, piecyk. Co blok name? Aha, nie wiem. Może to się da rozwalić. Chociaż wątpię. Może jakimś żelaznym kilofem. A żelaznego kilofa nie mamy. No nic. To mamy ładnie wszystko. To sobie... Au. Tutaj możemy sobie zostać tak właściwie. Tak na stałe. Znaczy nie tak na stałe. To jest strasznie małe. Nie możemy się nie... Wow, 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 wow. Chciałeś mnie zjeść? Co, głupku? Tak się na mnie czaisz, co? O, coś tam znowu wyleciało, ale wolę nie sprawdzać. Co to jest? Oni jeszcze zabiją. Już sprawdzaliśmy, jak byliśmy, ale książeczkę weźmiemy. I tak. Jak już nam się tutaj nie zapisało, jakbyśmy zginęli, to sobie tam włożymy do skrzynek. Ale ten to łóżko to już zostawmy najlepiej. I pójdziemy sobie tam. Tak, tu będą nasze skrzynki, gdzie schowam to, co mi jest niepotrzebne. Tak. Tyle drewna, aż mi nie jest potrzebne. Na razie wszystko schowałam, później będę wyjmował. Taki mój sposób. Dobrze. To tutaj to się przyda. Pewnie. I jedzonko to może się przydać. Trochę kamienia nie zaszkodzi. Weźmiemy sobie tak z 12 drewna. Siekierkę, no to weźmiemy już, łopatę, to to. I chlebek. I jeszcze na wszelki wypadek zróbmy sobie kilka pochodni. No tam. Jeszcze dwa sobie zrobię. Żeby było... Nie, węgielku. Dobrze, pójdzie tylko. Więc dobrze. Wow. Żebym później czegoś nie zapomniał. Żebym później nie żałował. No to tak. Rzeczy, jakby co to stracimy, tak, to nie są takie. Jestem strasznie ciekaw, co tam jest.
Mam nadzieję, że życie nie strasznie. I mam nadzieję, że mnie nikt nie zje. To muszę się zabarykadować, jak to rozwalę. Dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 nie. Nie wlewaj tu. Się woda. Dobrze. I oto jesteśmy w czymś dziwnym, powiem wam. Wow! Nie wiem, czy to nie zamieszka. Ech, kurde, co zrobiłem. O, ech. Jo, nie, to nie jest ale wezmę. Tam już nic nie ma, wolę sprawdzić. Nie, nic nie ma. Chętnie wezmę. Następna skrzynka. No i oczywiście sama nie wiem, po co książki wszędzie dają, ale będą nam potrzebne do robienia enchantu. Na 6 level. Aha. Dobrze. Tak. Tam chyba nic nie ma. Sorki za lagi, takie cięcia bardziej, ale nic nie poradzę. Wow. Łóżko sobie oczywiście weźmiemy. Nie chce mi się tracić, a mogę sobie zabrać. O, i skrzynkę też wezmę. Dobrze. Uhu, tylko że tam coś chyba ktoś rozwalił. O, już będziemy mieli następne życie. Więc dobrze. Zbieramy sobie to żyćko. Dawaj mi żyćko. Dobrze. Rozwalimy sobie skrzynkę. Tak samo jak to. No. I to. I łóżeczko oczywiście też. Zawsze się przyda. Co prawda później będę wyrzucał, jak mi nie starczy miejsca, ale... Dobra, już tego sprawdzę jeszcze, czy w piecyku nic nie mam. Łóżeczko wezmę. Będziemy mieli sypialnię dużą w naszym domku. O, tu nic nie ma. To zobaczymy, co jest tutaj na górze. Skrzynko, jeszcze jedno serduszko. Będziemy mieli następne. Więc dobrze nam chyba idzie. Nie! Nie, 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 nie. Dobrze. I sobie chyba porozwalajmy glowstone, chociaż nie wiem, Żeby tutaj nie zostać. Ale raczej nie. To napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym tutaj został, czy po prostu, no, żebym został, czy żebym zbudował nowy domek, czy w tamtym został. To już od was zależy. Tu już byliśmy, stąd przyszliśmy. Ale tutaj byliśmy i stąd nie przyszliśmy. I tutaj nic nie ma. Ale na tutaj nie byliśmy. Weźmiemy sobie łóżeczko. Zawsze przyda się. I klatki tutaj były. I skrzynkę. Tu. Tutaj byliśmy. Tutaj byliśmy. Ale ja chcę tutaj sprawdzić, co tu jest. Czy tu jest po prostu takie wyjście. Tak, to jest po prostu takie wyjście, ale ja bym chciał to zabarykadować. Nie wiem, czy mi się uda. To jest tabliczka. Nie wiem, czy mi się w ogóle uda to zniszczyć. Sorry, że biję siekierą, ale... Wow. Nie o to mi chodziło. Dobrze, dobrze. Jej, udało się. I to będzie chyba na tyle. Komentujcie, subskrybujcie. Oczywiście lajkujcie. Tak, ja to jeszcze podwójnie przeszukam. Czy na pewno nic nie zostawiłem. No i to tyle na ten odcinek. Jeszcze poniszczę glowstone'a, żebyśmy mieli sobie, bo mi się nie będzie chciało w netherze potem zbierać. Nic nie ma? Nic nie ma. Tak jak już powiedziałem, ja już skończę odcinek, będę zbierał tego glowstone'a. To już tutaj byłem? Będę zbierał tego glowstone'a? No. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Tak. Chyba tak. Dobra, to później pozbieram. Wracam do domku. Nie, nie boję się, że mnie coś zje, nie. Nie, w ogóle nie. Dobra, nieważne. Później był taki fail. Wracam z kolejnym odcinkiem bez itów. Tak, kurde, zginąłem, jak akurat wyłączyłem film Killa, czekaj, nie mogę stawić kobla. Aha. I nie, właśnie nie o to mi chodziło, kurde. Tam jest glowstone. Glowstone świeci jako proszek? O, i teraz mogę wejść. Więc ja to sobie zakryję. Jezu, boję się, że mnie coś zje.
Dawaj, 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 wypływaj, wypływaj. Dobrze. Mogłem sobie dać tam, dać waypointa. Odwal się, odwal się, odwal się, odwal się. Odwal się. No. Więc tak, jak już powiedziałem, komentujcie, subskrybujcie, oczywiście lajkujcie.